Ktoś kiedyś pięknie powiedział, lepiej dawać niż brać. I tak też to czynimy. Agencja nasza zajmuje się głównie przekazywaniem swoich produktów w formie doradztwa, prowadzenia za rękę w powstawaniu firm, ale głównie dla M S P, czyli mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. Od pewnego czasu jesteśmy w rynku również ekonomii społecznej. Jesteśmy akredytowanym ośrodkiem, gdzie możemy przekazywać jak najwięcej dla rynku ekonomii społecznej swoich produktów, swoich pomysłów, co osiągnęliśmy lata dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynaście, gdzie stworzyliśmy dziewięć spółdzielni socjalnych. W ostatnim okresie stworzyliśmy sześć podmiotów ekonomii społecznej w całym regionie południowym województwa świętokrzyskiego. Widząc, że ekonomia społeczna potrzebuje pomocy finansowej przede wszystkim, to zaczynamy od tego roku. Uruchomimy jedyny fundusz pożyczkowy dla ekonomii społecznej w województwie świętokrzyskim, ale będziemy mogli sprzedawać na terenie całego kraju.